Witam Was dzisiaj w trochę innej odsłonie, bo jestem sama. Z tego powodu, że dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak dokładnie wygląda kurs językowy. Po prostu wszystko od samego początku do samego końca. Więc zaczynając od tego, ile taki kurs kosztuje. 5000 za jeden level, czyli dokładnie za 3 miesiące. Jeśli za pierwszym razem składacie papiery, to raczej płaci się od razu z góry za 2 miesiące. Można prosić potem o refundację, jakby wszystko jest na stronach podane, więc jakby o to nie trzeba się martwić. Jest to nawet możliwe, kiedy rozpoczniecie semestr. Jeśli na przykład go rozpoczniecie i powiedzmy po 3-4 tygodniach już wiecie o tym, że to nie jest dla Was, nie chcecie, to istnieje w dalszym ciągu możliwość refundacji. Oczywiście nie 100%, ale 30-40%, więc jakby to jest w dalszym ciągu bardzo, bardzo fajna rzecz. Wszystko jest podane na stronie, bo to jest bardzo zależne od szkoły, więc po prostu trzeba poczytać, poszukać. Jeśli chodzi o wymogi, też trzeba o to sobie wcześniej zadbać, bo trzeba sprawdzić, do kiedy są terminy nadsyłania wszystkich rzeczy, bo jest tego dosyć sporo i niestety w większości szkół trzeba to wysłać pocztą, więc trzeba też liczyć się z kosztami wysyłki do Korei z Polski. Tu jest wykaz wszystkich dokumentów, które są niezbędne do tego. Jeśli chodzi o to, jak wygląda przyjazd tutaj i kontynuacja tego wszystkiego, to na kwestionariuszu zgłoszeniowym wpisywałam swój KakaoTalk. Właśnie przez niego skontaktowała się ze mną pani z biura, która wysłała mi dokładne zdjęcie, dokładną lokalizację budynku, w którym mam zajęcia. No i w tym budynku na pierwszym piętrze, jak się tylko weszło, była tablica, na której były wywieszone imiona po prostu uczniów w danej klasie, na którym to jest piętrze, w jakiej sali to się znajduje. Jeśli chodzi o plotki dotyczące tego, czy na kursach językowych nauczyciele nie mówią po angielsku. Tak, jest to z reguły prawda, aczkolwiek ja przez 9 miesięcy mojej nauki, czyli powiedzmy na 3 miesiące przypada dwójka nauczycieli. Ja mam tylko jedną nauczycielkę, która mówiła po angielsku. Była to nauczycielka na pierwszym poziomie, więc to było bardzo fajne, bo zakładam, że to nie była kwestia przypadku, tylko specjalnie dali taką osobę na pierwszy poziom. <laughs> Jeśli chodzi o zawieranie tych jakby, nie mogę powiedzieć, że przyjaźni, ale tych koleżeńskich relacji. Co każdy jeden level klasa jest zmieniana. W sensie to jest po prostu zrobione po to, żeby po prostu zintegrować Was z większą liczbą osób, żebyście bardziej mogli sobie potrenować ten język. Więc po prostu co jeden level zmieniają się osoby w klasie. Nie wszystkie oczywiście, bo najczęściej piszą po prostu egzaminy i dochodzi ktoś tam na drugim, trzecim poziomie. Więc jest to cały czas rotacja. To też jest bardzo fajne, bo naprawdę dzięki temu poznaje się Bardzo dużo ludzi, a ci ludzie z reguły są zazwyczaj naprawdę bardzo, bardzo pomocni. Najczęściej są to też tak samo samotni ludzie jak wy, jeśli przyjeżdżacie tutaj sami, bo najczęściej oni też no, raczej się nie znają, więc są w podobnej sytuacji jak wy. Na otuchę, żeby wam powiedzieć dokładnie, pamiętam swoją pierwszą prezentację, w której napisałam o tym, że no jest po prostu ciężko tutaj trochę żyć z inną kulturą, że tęsknię po prostu za swoją rodziną. No niestety bardzo źle poszła mi ta prezentacja, bo to była pierwsza moja prezentacja. No i zapomniałam praktycznie połowy tekstu. Oczywiście co mogłam zrobić? Rozpłakałam się. Oczywiście nie na <laughs> środku sali, ale już z łzami w oczach poprosiłam nauczycielkę, czy mogę po swojej prezentacji pójść do łazienki. No i oczywiście łezki tam się pokręciły wokół i poleciały. I właśnie wtedy przyszła do mnie <laughs> jedna Chinka, zapukała do drzwi i tam zapytała się, czy wszystko dobrze i potem zaproponowała mi, że jeśli czuję się tutaj samotna, to możemy gdzieś tam potem wyjść razem na obiad. Z nią trzymam kontakt do teraz, jest to powiedzmy jedna z bliższych mi osób z kursu, więc jest to bardzo, bardzo fajna rzecz, że jakby ci ludzie naprawdę się sobą interesują.
자기, 저기, 저 <laughs>
Dostajemy taką karteczkę, na której jest rozplanowany każdy dzień nauki. I co jest bardzo fajną rzeczą, bo przed każdą lekcją dokładnie wiecie, z jakiej strony co będzie. Na przykład wiecie o tym, że w dany dzień na przykład przypada jakaś gra, w której będziemy na przykład musieli opisywać przedmioty, więc po prostu przed lekcją możecie się do tego przygotować. Są dwie oceny, które jakby kierują nas do tego, czy możemy przejść na dane, właściwie nie dwie oceny, a dwa razy jakby te same testy, bo po pierwszym półtorej miesiąca mamy test z całej książki i jest to rozmowa z nauczycielem, prezentacja przed klasą, pisanie, słuchanie i czytanie. I to są zawsze te same egzaminy. No i potem, jeśli zdamy je na 70% lub wyżej, wtedy przechodzimy po prostu na kolejny poziom. Po zakończeniu już właśnie egzaminów przypada jakby jeden dzień lekcji z kulturą. I to jest w zależności od nauczyciela, co wybierze, w zależności od tego, bo czasem są na przykład głosowania, co też jest przepiękne, bo głosowania w klasie albo wybór tego, która osoba ma na przykład robić prezentację pierwsza i tak dalej, zawsze jest wynikiem tego, kto wygra w kamień, papier, nożyce. I to jest dosłownie walka za każdym <laughs> jednym razem o wszystko, dosłownie o wszystko. I właśnie po tym półtorej miesiąca Jedziemy na tą lekcję kultury i na moim pierwszym poziomie było to Lotte World, na drugim poziomie było to muzeum, a teraz na trzecim pojechaliśmy do koreańskiego domu i zrobiliśmy tam uchwyt do telefonu. To jest też w zależności od tego, jakby co znowu nauczyciel wybierze, bo akurat pod tym względem no nie mamy do końca na to wpływ. Oczywiście jakby to wchodzi, opłata tego wchodzi w koszt tego, co zapłaciliśmy za semestr, więc jakby nie ma żadnych dodatkowych kosztów. Jeśli chodzi o to, jak wygląda dokładnie lekcja. Jeden rozdział książki zawiera w sobie najczęściej 4 gramatyki, powiedzmy około 60 słów. Jeden rozdział przypadają 2 dni, a plus do tego jeszcze dochodzi tam, wiadomo, że ale to już jest z użyciem jakby tych rzeczy, że musimy nauczyć się dialogów, które są w książce, po prostu jakby wychodzimy przed całą klasę i na przykład przedstawiamy taki dialog z drugą osobą. Mniej więcej wygląda to w ten sposób. Uczymy się gramatyki, potem są rozmowy w parach i tak po prostu co rozdział wszystko. No i potem półtora miesiąca jest egzamin. Jeśli chodzi jeszcze o to, jak dokładnie wygląda taki egzamin, na pierwszym i drugim levelu dosłownie to były rzeczy z książki. W sensie to były rzeczy po prostu wyciągnięte z książki i włożone na egzamin, więc jeśli się uczyliście, jeśli naprawdę sumiennie powtarzaliście, to nie ma możliwości po prostu, żebyście nie zdali. Natomiast na trzecim poziomie, no już to tak kolorowo nie wygląda, już te rzeczy nie są przepisane z książki, są po prostu wzięte gdzieś tam, wymyślone przez nauczycieli, więc no jest dużo trudniej i też tak samo jest dosyć spora przepaść, jeśli chodzi o łatwość tych egzaminów. To na pewno. Zmienia się też sposób oceniania prezentacji. Prezentacje, które przedstawiamy, wyglądają też tak, że po prostu wybieramy lub losujemy. To jest bardzo zależne od nauczyciela też znowu. Temat po prostu prezentacji to są zazwyczaj tematy po prostu rozdziałów, których się uczyliśmy i piszemy po prostu sami tą prezentację. Nauczyciel sprawdza nam tą prezentację, poprawia. Potem piszemy drugi raz tą samą prezentację. Przepisujemy ją po prostu już z tymi jakby poprawkami. Możemy też sobie w międzyczasie jeszcze coś dopisać, jak nam przyjdzie do głowy i nauczyciel to sprawdza drugi raz. Po 2 tygodniach jest prezentacja, czyli wychodzimy przed całą klasę i mówimy z głowy to, co napisaliśmy. Na pierwszym i drugim poziomie liczy się bardziej w ogóle to, że się pojawisz i zapamiętasz, że widać, że się nauczyłeś. Natomiast no, już na trzecim poziomie dochodzi prezentacja, którą też musisz za sobą, musisz, nie musisz, to jest w zależności, ale dostajesz do tego dodatkowe punkty, plus już dochodzi ocena wymowy, intonacji słów. Jest to też tak, że nieobecności możecie mieć 6 W ciągu jednego levelu. Jeśli macie poniżej tych 6 obecności, po prostu nie zdajecie. Nieważne, jakie będziecie mieli oceny końcowe z testu, po prostu nie zdajecie egzaminu. A 3 razy niezdany level kończy się z tym, że musicie wrócić do swojego kraju po prostu, bo już wtedy żadna szkoła Was nie przyjmie i bo wtedy jakby nie wykazujecie chęci nauki i nie dostajecie wizy. Jeśli chodzi o wizę, szkoła poniekąd dba trochę o to, żeby jakby ta wiza się, żebyście o niej nie zapomnieli, bo ja na przykład dostaję cały czas powiadomienia na temat, po prostu SMS-ami, na temat tego, że trzeba na przykład zapłacić kolejny poziom, bo za niedługo zbliża się moja wizyta w Immigration Office, więc trzeba po prostu potem wykazać, że zapłaciłam za te semestry. Umawiają też oni wizyty w tym właśnie Immigration Office. Wy tylko po prostu jakby musicie załatwić te formalności, tylko i aż, bo w tym miejscu też potrafią być bardzo, bardzo, bardzo różne problemy. Ale o tym może kiedy indziej, bo to też była bardzo, bardzo zawiła historia z tym, że prawie nie wpuścili mnie do Korei <laughs> z Polski, jak wracałam z wakacji z powrotem na kurs, ale to innym razem. Książek jest dużo, materiału też jest dosyć dużo. Dla osoby, która powiedzmy była tym takim środkowym uczniem jak ja, czyli nie byłam ani żadnym prymusem, ani nie byłam też osobą, która olewa szkołę. Jest to trochę zabójcze tempo. Jeśli dochodzi do tego właśnie na przykład praca, warto powiedzieć, bo przez pierwsze 6 miesięcy będąc tutaj, będąc na tej wizie, nie możecie pracować. W sensie jest to po prostu nielegalne i dopiero po 6 miesiącach od wydania wizy możecie podjąć się legalnej pracy. Oczywiście też trzeba załatwić sobie zaświadczenie, które zezwala Wam na to, ale jakby jest to możliwe. Natomiast do tego czasu, no niestety musicie się utrzymać z tych pieniędzy, które przywieziecie ze sobą, dlatego też szkoły tak bardzo wymagają właśnie tych wyciągów z kont, bo muszą sobie jakby zapewnić to, że z powodów finansowych nie wrócicie do swojego kraju. Więc przez te 6 miesięcy możecie tylko wydawać je, nie zarabiać. To też jest bardzo dobry biznesplan dla nich, jak zresztą większość rzeczy, którą robi Korea. Jeśli myślicie o wyjeździe na taki kurs, taką próbę sprawdzenia siebie, to jest to świetna okazja, bo człowiek naprawdę uczy się bardzo, bardzo dużo dzięki temu. Ten angielski na dobrą sprawę nie jest wcale aż tak dużą przeszkodą, bo naprawdę jeśli chcecie, to się dogadacie wszędzie, z każdym. Po prostu trzeba bardzo, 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 bardzo mocno chcieć. No i tym miłym akcentem motywacyjnym ja żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym.